Witajcie, z tej strony Quizi. A to na mój pierwszy na moim kanale poradnik o OBS-ie. Pokażę wam, jak zrobić stream z bardzo dobrą jakością i to jeszcze, że wam chodziły wszystkie gry i jak będziecie mieli mocniejsze komputery, będziecie mieli w 60 FPS-ach. Więc zapraszam. A więc tak, na początku wchodzimy do Google Chroma, wpisujemy obsprojekt.com. Wskakuje nam Open Broadcaster Software. Ja wam podaję to w opisie. Klikamy tutaj download. I tutaj pobieramy download. Może że chcecie zainstalować to. To macie tutaj download i tam się wyświetli wam wersja 64 i 32-bitowa. Tak ja mam tu. 62, 64-bitowa. My mamy 64-bitową, to tu i tu klikamy. Ja już to mam uruchomione. Oczywiście patrzcie, nam się otworzy takie okienko. Klikamy na ustawienia i mamy tutaj mamy główne. Tutaj sobie robimy nasze ustawienia, jak robimy na przykład na Twitchu, to wpisujemy tu na przykład Twitch, zapisujemy i te wszystkie ustawienia to będą tylko na Twitcha, a kolejne to można sobie dodać i może być na ten, na OwnD i różne, nawet na YouTube'a mogą być. To pierwsze, kodowanie. I już wam pokażę, jak to sprawdzić. Wchodzimy na speedtest.net speedtest.net, uruchamia nam się strona. Damy rozpocznij test. I nam wyszukuje wszystkich serwisów z całego świata i tam, gdzie mamy najmniejszy ping itd. Jak widzimy, ja mam 50 mega pobierania, a prędkości wysyłania mam 5 mega uploadu, tak. Ale tu pokazuje mi 4, bo ileś, bo teraz bracie korzysta. Może, że teraz się coś zmieni. Zobaczymy. 4 i 5 powinno być. Będzie 5. Będzie 5. Mam 5,02 MB na sekundę. Jak chcemy mieć więcej uploadu, to musimy zadzwonić do administratora, czyli na przykład od UPC, i trzeba się z nim umówić, że daje na przykład nam prędkość pobierania 150 mega i mamy na przykład 10 megabajtów na sekundę uploadu. To już od was zależy, jak to chcecie zrobić. To więc tak, jak mam 5 wysyłania, to najlepiej ustawić połowę z tego. Na przykład ja mam tam 3000 ustawione na 3000. Dla mnie to jest akurat dobre, bo mi to akurat nie zżera dużo z neta, jak korzystam jeszcze. A jak wy na przykład macie 1 mega uploadu, nie róbcie w ogóle streama. Dopiero na 2, 3, 4, 5, a w 10 już nie powiem. To tak, jak macie mniejszy upload od mojego, bo to w sumie upload to można mieć różny, nie kompletnie nie, o Jezu, plącze mi się język. Dobra, kij. Jak wy macie słabszy upload, dajecie połowę z tego. Na przykład jak macie 3, 2, to dajecie, na przykład jak macie 2, dajecie na 150, może 1500, sorry. Na 1500. A jak macie 3 czy 4 nawet, to dajecie 2500 i 2500. Ale to już musicie sobie sami ustawić, jak wam to pasuje najlepiej. I tu mamy takie coś, kodowanie dźwięku. A nie, jeszcze został balans jakości. Najlepiej jest ustawić na 8. I tutaj mamy tak, od 8 do od 0 do 10, tak? Dopiero 8, 9, 10 są takie same. To więc nie opłaca się obciążać komputera. Mamy tutaj takie coś. Kodowanie dźwięku. ACC, może AAC. Czyli mamy taki studyjny w sumie, albo mamy MP3. A mamy słabsze komputery, to wybieramy MP3. Ja mam tam w miarę mocnego kompa, to mam AAC. I przepływ, jak to pisze? Przepływność bitrate'u. Bitrate w sumie. Ja mam na 128. Kto tam chce mieć lepszą jakość, to daje na 1000, może 192. Dlatego, że 320 nie różni się niczym. O, i teraz ważne. Nie. Streamowanie.
To więc tak. Tryb. Nadawanie na żywo musimy mieć. Usługa streamowania, czyli gdzie streamujemy. Albo na tym, to mamy tak. Na Twitchu, na Just TV. Jakieś nowe doszło, widzę. Wybieramy któryś z nich, ale polecam Twitcha, do gier na przykład. Wybieramy Frankfurt. Według mnie to jest najlepszy. I mamy takie coś, klucz streamu. Jeżeli jakiś jest, tak. Wchodzimy na Twitch. Na Twitcha wchodzimy. Klikamy na... O, tak. Klikamy na tamtą na dole, zjeżdżamy po prostu i klikamy na tamten guzik. I mamy takie coś, show key. Ja wam tego klucza nie pokażę, bo będę miał, później będziecie mogli robić streamy na moim kanale, a tego bym nie chciał. Tutaj mamy ten stream key. Bieremy go całego, kopiujemy i wklejamy tutaj. I klikamy na ponowne łączenie, jakby nam wysadziło wysadziło nam neta, bo to się zdarza. Dajemy na odstęp pomiędzy próbami ponownego. No, jak to tłumaczą, to ja nie wiem. Dajemy na 5, niby mamy standardowo na dziesiątkę, ale dajemy na 5. Tryb niskiego opóźnienia, klikamy na to. I to mamy takie coś, ja mam HTTP, Boże, HTTP dwukropek pl.twitch.tv/quizi, tak. To musicie wejść już na swój kanał, tutaj, channel. I kopiujecie ten link u góry, co mam tutaj. Więc tak. Zapisz do pliku. Jak chcemy to wrzucić jeszcze na YouTube'a, to można tutaj sobie zapisać i po prostu wkleić tam na YouTube'a. Okej, to było tyle. Teraz dajemy na obraz. No i tutaj się zaczyna zabawa już. I tutaj wam właśnie mówiłem, że umiem zrobić tak, żeby była dobra jakość i nie żerało nam z kompa, tak? Ustawiamy jakość 1280 na 720p.
Klikałem na żaden i tutaj mamy 720p. Jak będzie nam muliło strasznie streama, jak macie tam mniej uploadu czy jakoś tak, to klikamy na mniejsze, na 480, 360, 320 albo 240. 240, 320 to słabo, będzie się rozmazywał ekran. Ale spróbujcie na tych ustawieniach. 1280 na 720. Ustawiamy 25 klatek na sekundę. Bo wiecie, zawsze jakieś szarpnięcie to zawsze nam dodaje, zawsze nam obniża klatki, tak? Czyli będziemy mieli 20 FPS-ów, ale to i tak mamy lepiej, bo nam nie obciąża komputera. I oczywiście ja mam tu taki problem, że mamy wyłącz aero przy starcie. Może ja już mam wyłączone aero, dlatego że mam ósemkę, tak? Ale dobra, mniejsza z tym. Jak startujecie ze streamem, klikacie na ten guzik, żeby wam wyłączyło aero. Wchodzimy w dźwięk. Oczywiście, domyślne, domyślne. Może, że macie tu jakiś swój mikrofon, to patrzycie sobie tutaj. Ja na domyślne, bo według mnie jest najlepiej. Wzmocnienie mikrofonu. Zależy. Jesteś gdzieś daleko, nie słychać cię, wzmacniasz. Jak masz mikrofon za, nie wiem, za 10 zł, to lepiej tego nie... Oj, przepraszam. Lepiej tego nie klikać, dlatego że przez to, że będziecie mieli ogromne szumy. Mamy tak coś, klawisz, naciśnij i move. Tak? I tutaj chodzi o to, że to macie jak w TeamSpeaku, tak? No. I tu mamy opóźnienie tych milisekund, czyli kiedy jak klikniemy, to nam odlicza tyle sekund. Podajże. Tutaj możemy skróty, wszystko sobie porobić, ale to nieważne. I zaawansowane. I tutaj już zależy od was, jak to ustawicie. I wszyscy mówią, że jak mamy priorytet procesora ustawiony na normal, to nam mniej obciąża komputer. Gówno prawda. Według mnie opłaca się też na high, dlatego że patrzcie, miałem na normalu i na przykład taki LOL mi ciął najbardziej, nie? Dałem na high i mi od razu przestało i miałem nagle wzrost klatek. To więc to musicie ustawić według was. Jeden na high i tak ma być, nie?
Mamy takie coś, preset X264. Zostawiamy tu na very fast. Dlatego, że jak damy na ultra fast, to nam będziemy mieli takie klatki jakby. Klatki, klatki, jeszcze raz klatki. To więc ustawiamy na very fast. Użyj CFR, stała liczba klatek na sekundę. Tu już musicie sobie sami potestować. I CBR, tak macie na przykład białą kartkę, to nie macie ją jednym pikselem, tylko czy jakoś tak, czy tylko kilkoma pikselami, tak. I jak mamy 60 FPS-ów, to zezwól na nadawanie w 61 kreska 120 FPS-ów. To już jest zarąbista jakość streama. Ale oczywiście te moje ustawienia też są bardzo dobre. Potem możecie wbić na mój kanał, tutaj Twitcha, i możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda na moich ustawieniach. I to ma takie coś. Dźwięk. Użyj lepszego algorytmu resample... Co Jezu. Ja mam daleko monitor. Resamplującego, Jezu. Tego nic nie ruszamy z tym. Może, że... No po prostu to obciąża komputer, o, tak powiem w skrócie. I sieć. Używanie interfejsu sieciowego. No, ja mam na przykład moje IP. I automatyczny tryb niskiego opóźnienia. Czyli po prostu niskie opóźnienie mamy wtedy. Bodajże. Okej, i potem klikamy na zastosuj i okej. I kolejne to już jest już takie już profesjonalne rzeczy. No, profesjonalne, nieprofesjonalne, ale kij. Mamy tutaj sceny. Dam na rozpocznij podgląd. Tu używam na przykład, nie wiem, dam na Google Chrome. Aha. Tak. I dam tak, jak mamy pierwszą scenę, dajemy na dodaj, przechwytywanie, przechwytuj oprogramowanie. Klikamy tu, może wpisujecie tu byle jaką nazwę, na przykład LOL. I damy tak, przechwytywanie monitora. Ja mam tymczasowo jeden, bo nie mam podpiętego drugiego. I okej, klikamy na jeden i okej. Nagle pojawił się, ale patrzcie, ucięło nam. Klikamy na edytuj scenę. Zjeżdżamy tym.
Kwadracikiem. I musimy zrobić tak, żeby było dobrze po prostu z tym. I damy na zakończ edycję sceny. I już widzimy, że nam się pokazał pulpit wszyściutko. I drugi program do nagrywania na przykład Minecrafta czy coś takiego. To wchodzimy na stronę DXTORY, na przykład, nie wiem, .com. Ja wam podeślę te linki w opisie. I dajemy na download. I tu już musicie kupić tą wersję. Może, że kupicie. Może, że ściągniecie pirata z pełną wersją po prostu. A da się tego zrobić. Dobra, to więc lecimy już z tym. Ja już tu uruchomię. Jeśli wam to się wyświetli na chwilkę. Klikam na DXTORY. Tak. Okej. I tu widzimy, to nam się za chwilę załaduje i będziemy musieli triala uruchomić. Ale trial robi takie coś głupiego, że mamy dupny obraz DXTORY. I to tak wkurza, że to masakra. I okej, na początku klikam na target. Dam na ignore setting. Dodajemy. I po prostu tutaj musimy znaleźć. Ja wam chyba to pokażę. Po prostu musimy znaleźć naszego OBS-a. I damy tutaj na OK i ignoruj, tak? Bo oni nie są kompatybilni ze sobą i to trzeba zignorować po prostu. I potem wchodzimy na... To jest, możemy zmienić kolor oczywiście i tu widzimy, ile mamy FPS-ów. Na F12 załączamy streama. A, i tutaj dajemy na Direct Show Output. Zaznaczamy to. Dajemy na 60 FPS-ów. I dalej chyba już nic takiego nie ma. To więc klikamy na żółte okienko. I tutaj wybieramy naszą jakość streamu. Czyli jak my mamy tam 1280 na 720p, to taką ustawiamy. I klatki na sekundę, ile tam ustawiliśmy. I dajemy później na OK. I zostawiamy to. I wtedy, na przykład ja uruchomię Minecrafta teraz. Minecraft, ok.
Teraz będzie to cięło, bo ja Camtasia Studio. Oczywiście to robię. Okej. Uruchomił nam się ten Minecraft. I tu widzimy nasze klatki, tak? Mhm. I teraz klikamy na OBS-a. Robimy nową scenę, na przykład. Dobra, ja mam tu taką scenę czwartą. Dodaj urządzenie do przechwytywania wideo. Klikamy na to, OK. Można kamerkę, ale też można DXTORY Video 1. To klikamy na wideo 1. Klikamy na OK. Aha. Czekajcie. Problemy. Wszystko jest przecież. Aha! Jezu, mój fail, sorry. I tutaj klikamy na Minecrafta i na F12. I nam się pokazał już Minecraft, tak? I patrzcie, jaki mamy tu ohydny napis. Tego się za chwilę nie da usunąć. Trzeba mieć oryginalną wersję tego. Dobra, to ja nie przyciągam już. I po prostu jak chcemy inne sceny dodać, to mamy tutaj na dodaj, zdjęcia, pokaz slajdów, tekst, urządzenie do przechwytywania wideo i przechwytywanie gry. Tego nie klikamy, przechwytywanie gry, bo to nie działa. Okej, no to to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Pamiętajcie, że ja mam codziennie o 20, o 19, od 19 do 20 mam, o 19 lub o 20 mam live'a. Więc zapraszam bardzo serdecznie. Proszę o subskrypcję mojego kanału. Do zobaczenia. Nara.